Wy się tu modlicie, a ja tam jem i piję. Myślę, Boże,
Ale czy jecie, czy pijecie, wszystko na chwałę Bożą.
pewnie troszkę, ale nie miałem świadomości, że tak będzie <laughs> kopane. Nie? Ale jak dużo jeszcze brakuje człowiekowi, nie? Do apostołów. Oni nie mieli czasu nawet, tak głosili słowo, że nie mieli czasu nawet, żeby zjeść i pić, czy się przespać. Jeszcze jednak trzeba <laughs> dużo, dużo wracać. Słuchajcie, drodzy, przebrnęliśmy przez tę misję charyzmatyka. Nie wiem, czy jakoś tam ugryziecie coś z tego, czy nie. Mam nadzieję, że tak. Resztę niech Pan Bóg dopowie. Natomiast teraz taki temat, z którym naprawdę długo chodziłem i zupełnie, Panie Boże, o co Krysi chodzi? No i tak się śmieję, że jak nie ma się czego chycić, to można się chycić świętego Pawła, nie? Z niego coś tam zawsze. Rzeczywiście, ostatnio gdzieś, na seminarium też użyłem tego wytrychu, jakim jest hymn o miłości. A propos, co to było? Przeczytałem na tej ostatniej? O czym tu mówiłem? Miłość jako miłość? A, wiem, o chrzcie w duchu. Jako tak, znak otrzymania chrztu w duchu to właśnie miłość. Dzisiaj autorytet posługującego brzmi bardzo tak dumnie, zapowiada się nieźle, <laughs> a zobaczymy, jak zlądujemy. Autorytet posługującego, drodzy. I chciałbym zakorzenić tę sprawę właśnie w świętym Pawle i w hymnie o miłości. A dlaczego? To za chwilę. Chciałbym jednak najpierw zacząć tak poprzednio od przytoczenia tekstu Słowa Bożego. I tak ustanowił Bóg w Kościele najprzód apostołów, powtóre proroków, po trzecie nauczycieli, a następnie tych, co mają dar czynienia cudów, wspierania pomocą, rządzenia oraz przemawiania rozmaitymi językami. Czyż wszyscy są apostołami?
Czy wszyscy prorokują? Czy wszyscy są nauczycielami? Czy wszyscy mają dar czynienia cudów? Czy wszyscy posiadają łaskę uzdrowienia? Czy wszyscy uzdrawiania? Czy wszyscy przemawiają językami? Czy wszyscy potrafią je tłumaczyć? Lecz wy starajcie się o większe dary, a ja wam wskażę drogę jeszcze doskonalszą. Gdybym mówił językami ludzi i aniołów, a miłości bym nie miał, stałbym się jak miedź brzęcząca albo cymbał brzmiący. Gdybym też miał dar prorokowania i znał wszystkie tajemnice i posiadał wszelką wiedzę i wszelką możliwą wiarę, tak iżbym góry przenosił, a miłości bym nie miał, byłbym niczym. I gdybym rozdał na jałmużnę całą majętność moją, a ciało moje wystawił na spalenie, lecz miłości bym nie miał, nic bym nie zyskał. Miłość cierpliwa jest, łaskawa jest. Miłość nie zazdrości, nie szuka poklasku, nie unosi się pychą, nie dopuszcza się bez wstydu, nie szuka swego, nie unosi się gniewem, nie pamięta złego. Nie cieszy się z niesprawiedliwości, lecz współweseli się z prawdą. Wszystko znosi, wszystkiemu wierzy, we wszystkim pokłada nadzieję, wszystko przetrzyma. Miłość nigdy nie ustaje, nie jest jak proroctwa, które się skończą, albo jak dar języków, który zniknie, lub jak wiedza, której zabraknie. Po części bowiem tylko poznajemy, po części prorokujemy. Gdy zaś przyjdzie to, co jest doskonałe, zniknie to, co jest tylko częściowe. Gdy byłem dzieckiem, mówiłem jak dziecko. Czułem jak dziecko, myślałem jak dziecko. Kiedy zaś stałem się mężem, wyzbyłem się tego, co dziecięce. Teraz widzimy jakby w zwierciadle, niejasno. Wtedy zaś zobaczymy twarzą w twarz. Teraz poznaję po części, wtedy zaś poznam tak, jak zostałem poznany. Tak więc trwają wiara, nadzieja, miłość. Te trzy. Z nich zaś największa jest miłość. Nieraz jak mówię moim dzieciakom, że mojej młodzieży, że jak pójdziemy do nieba, to się skończy wiara, nie będzie wiary, nie będzie nadziei, będzie tylko miłość, to są przerażeni. Jak to, nie będziemy wierzyć? No nie, bo już będziemy wiedzieć i widzieć. No, są przerażeni, to tak na marginesie. Drodzy, autorytet posługującego, on wypływa z misji. Dlatego nawet odwróciliśmy, najpierw myślałem powiedzieć o tym autorytecie, później o misji, ale w rozmowie z Krysią żeśmy Doszli do wniosku, że rzeczywiście przecież ten autorytet wypływa z misji. Nie? On jest częścią składową misji, którą nosi posługujący. I drodzy, tutaj na samym początku chciałbym bardzo mocno zaznaczyć, że ten autorytet, o którym chcę mówić, nie jest autorytetem władzy czy autorytetem urzędu. Biskup ma autorytet urzędu i władzy. Ksiądz proboszcz, będąc pasterzem danej parafii z ustanowienia biskupa, ma autorytet władzy. Przełożony w domu zakonnym ma autorytet władzy. Posługujący nie ma autorytetu władzy. To nie jest władza nad tym, biedakiem, który przychodzi do modlenia. To jest autorytet, który musi być budowany na miłości do tego człowieka. Dlatego hymn o miłości. Bo w tym hymnie o miłości mamy wyjaśnione, co to znaczy autorytet posługującego. Ale zanim o tym, to zobaczcie, drodzy, że święty Paweł mówi tak. I tak ustanowił Bóg w Kościele najprzód apostołów, powtóre proroków, po trzecie nauczycieli, a następnie tych, co mają dar czynienia cudów, wspierania pomocą, rządzenia oraz przemawiania rozmaitymi językami. Zobaczcie, jak ważna jest hierarchia w tym wszystkim. Pan Jezus założył Kościół hierarchiczny i też chce, żeby w naszej misji i posłudze to wszystko miało swoją hierarchię, swój porządek. Jeśli kogoś drażni słowo hierarchia, bo jest dzisiaj w mediach bardzo mocno piętnowane, wyśmiewane, poniewierane, to nazwijmy sobie to porządkiem. Duch Święty wiemy, że nie lubi chaosu. Duch Święty lubi porządek. Jeśli brakuje porządku we wspólnotach, to się wszystko wali. No mamy takie doświadczenie myślę wszyscy, nie? Musi być porządek. Musi być wszystko po kolei. Zobaczcie, Bóg ustanawia najpierw apostołów, czyli biskupów.
I tu jest to kapłaństwo urzędowe, biskupi, kapłani, przełożeni Kościoła, którym winniśmy posłuszeństwo. Ja w szczególny sposób, wy na mocy chrztu, ja w szczególny sposób w dniu święceń przyrzekłem posłuszeństwo biskupowi diecezjalnemu i prawnie ustanowionemu mojemu przełożonemu, a rok wcześniej przed święceniami złożyłem śluby wieczyste w moim zgromadzeniu i ślubowałem posłuszeństwo. Więc zobaczcie, jesteśmy przez Boga zaproszeni do tego porządku. A wy, drodzy, przez chrzest jesteście zobowiązani do posłuszeństwa Kościołowi. Apostołów, później proroków, czyli tych, którzy głoszą i wyjaśniają Słowo Boże. Po trzecie, nauczycieli. Następnie tych, co mają dar czynienia cudów. Niektórzy się dziwią, że ci, co mają dar czynienia cudów, nie są przed biskupami. Nie? <laughs> Ale to jakoś Pan Bóg ułożył. Wspierania pomocą, rządzenia. Tu taki trochę policzek dla liderów rządzenia. <laughs> Dopiero gdzieś tam na końcu. I przemawiania rozmaitymi językami zupełnie na końcu. Zobaczcie, porządek. Porządek. I każdy z tych, nazwijmy je urzędami, czy tych konkretne osoby, bo mówimy o konkretnych osobach, są ustawione w pewnym porządku przez Pana Boga. Ustawione w pewnym porządku. I każda z tych osób ma autorytet, który Bóg daje po to, żeby jego misja i posługa były autentycznymi i przynosiły owoce.